Kolejna part o szkole. Nie pamiętam. A, dobra, że szli na lekcję. Dobra, dobra. Tylko najpierw się muszę popytać. A, i przepraszam, że mam takie światło i że nie witam się moją ulubioną postacią na razie z Pet Shopów. Ale po prostu nie miałam... Yy, po prostu jest prawie ciemno. Jak ja to nagrać, kurde. Czego?
A ty będziesz nagrywać?
Mogę.
A będziesz nagrywać?
Nie. Jakiś masz?
Będę tobie pomóc, żeby nie musiała do trzysta jedną miętą musiała robić.
Nie, bo sobie radzę.
To ty będziesz miała dwa razy, trzy razy szybciej chyba dwa metry.
I nie, bo ja chcę dokończać. Nie wiem kiedy. <laughs> Na pewno tego nie skończę, dopóki nie zrobię openingu. Pod choinkę dostanę. O! I tych. O nie, nie widać tego robaczka. O, nie, to nie to. Co to? Nie. Tak, to to. Kurde, o. Nie. Tu. Tu. O. I tak ma być. I sorry, że się nie witam moją postacią, ale po prostu ona stoi i nie chcę, żeby ona stała tak źle jak teraz, bo Marcel ją dotykał i dlatego się już nią nie witam, bo już tyle razy już mi spadła, tylko muszę zrobić kolejkę. To jest moje marzenie.
A, mo a moje, mar moje marzenie jest jeszcze z piłkarzem.
Przepraszam. Mhm. Dobra, zrobiłam oto dziwną kolejkę. Dobra, nieważne, po prostu...
Wariat.
Nie. Po prostu nie, nie... Co chcecie, dzieciaki? Mogę siedzieć obok z Aleks... Z, z, tym, z Aleksandrą? Tak. Chodź, Aleksandra. Idę. Tylko chodźcie tu po boku, bo pójdziecie ze mną do klasy. Okej.
Szkoda, że miała,
Mogę siedzieć z, z pomarańczem? Tak, tak, proszę.
szkoda, że miała imię trzy małpy.
Mogę siedzieć z bykiem? Da. Mogę siedzieć z siostrą tego pomarańcza? Tak.
Tu słychać?
Ja siedzę, ja siedzę z, z tą idiotką, którą muszę siedzieć, a jej nienawidzę. No tak, tak.
Wiesz o tym?
Poczekajcie chwilę, bo ja muszę piżamę ubrać. Dobra, wróciłam. A, i zapomniałam powiedzieć, że zaczynamy historię.
Ej, a wiesz o tym, że będziesz mogła na pięćset tysięcy lajków albo subów?
Ba, ba, ba. Dobra, może się zamknąć, bo już się nagrywa.
Oj.
Dzień dobry uczniowie, dzień dobry, dzień dobry.
Jedyne przy nagrywania ja to sobie mogłem rozmawiać z tobą, jak z...
Kurde, ja biorę krzesło, bo mi niewygodnie. Dobra. Muszę się trochę wniżyć. Ja się obniżam.
Nawet się...
Chociaż będę mogła tak robić i tak do góry. Wreszcie. Chociaż mogę na czymś siedzieć. Ym, proszę iść do tyłu, ale czemu chcemy być pierwsi? Proszę do tyłu iść. Dobrze, dobrze.
Ja, ja nagrywałam te wycinanki, to ja też mogę z tobą rozmawiać cały czas. Nie wiem, a teraz ja nie na pewno
No bo nagrywam, jakiś problem do mnie.
A wtedy ja nagrywałaś wycinanki.
No bo wtedy... No bo wtedy się nie gadałam pet shopami. Dawaj to, co tam masz.
Się odpowiem. No, ja powiedziałem.
Dobra, nie chcę wiedzieć. Nie! Ale bym wyszła niechcący przez ciebie. Oto gniotek popierdzielony.
To zima.
Ale to ciepło jest. Te kuleczki są ciepłe.
Co? No.
Weź, bo tu przebijesz. Dobrze, dobrze.
A po to się czytało.
Dziś...
No czytało. Po to się czytało.
No... No bo to z guma, a co? Czekaj. Dobra. Dobra, zaczynamy. A, i przepraszam, ale oddaję już ci piciu. Wypite! Nie jest wypite, wyda ci się. Moje bubble tea jest wypite przez drogą cenę. A kto ci to kupywał, to odkupię. To kosztowało sto tysięcy, bo ma złote kuleczki w sobie i ma smak kokosowy.
No i jeszcze ma złoty tubek i znaczek diamentów.
I co jeszcze? No i z tego, że musi pani mi odkupić. A gdzie to kupiłaś?
Jest
Przez temu przepis domowy i, i kupowałam to coś. Chociaż zostaw to. Dobra, dobra. A właśnie, obecność nie sprawdzaliśmy. A druga godzina leksowa.
A wiesz, co mogę powiedzieć?
Dobra. Pani Kiwi, obecna. Pomarańcz, obecny, obecny.
P P T V, P P T V.
Yy, czekaj. Igor, obecny. Bykol, obecny. Yy, Tygrys, obecny. Pikmi, obecna.
Pięć medal.
Yy, kto jeszcze?
Medal.
Aleksandra, obecna. I... Co?
Wojtek? Obecny.
Wojtek bez
Alan? Alan, obecny.
Na Wojtek bez Wojtek.
Jego siostra Angelika. Obecna. To wszyscy.
A ja Bajan. Wojtek bez Wojtek.
Tak, na dzi- Przestań.
A chciałbym mogła powiedzieć, ten tu dziad, ten czy też i myślisz, to możesz powiedzieć
To nie kurczak, tylko kiwi.
T V, mogłaś powie, mogłaś, mogłaś powiedzieć, czy pani ma na to pieniądze, żeby mi odkupić babeti.
Ale później.
Tak możesz powiedzieć do pani.
Później może. Weź, bo tu klej jakiś jest. A, no tak, bo mu głowę przyklejałam.
Czy też lepiej.
Take.
A powiedz mi, dlaczego się z tobą lepiej rozmawia, jak nagrywasz?
No bo mi przeszkadzasz i chcesz, żebyś on poszedł albo oglądał, ale do mnie nie gadał. I dzieci, dzieci, zmasuję temat. Nie! An- Angelika, jeszcze nie przepisałaś? Tak. Proszę przepisać, bo pójdziesz do pana dyrektora, do pani dyrektor. Dobra, dobra.
E, myślisz, dziecko telefon?
I napiszę ci nieprzygotowania.
Tutaj.
Ale pani umie wszystkim dać do dyrektora jedynki, ale to czasami się zdarza, ale do dyrektora jedynki. Za wszystko pani umie... Z... Uwaga.
Kanał Leny.
Do, re... do dyrektora. Dobra, dobra, już się uspokoję.
Leny.
Cofam, uwaga.
Kanał Leny. Kanał Leny.
Sorry, ale musiałam coś pokazać kuzynowi, ale się nie uda. No weź, bo zasłonię światło. Dobra, dzieciaki. Dzwonek się kiedyś tam odnajdzie. Co?
Staj.
No.
Już mam?
Dobra, ja muszę kończyć, bo ten głupi kuzyn nie chce dać mi spokoju.
Już mam?